Dzień dobry. Witam na drugim spacerze po Twierdzy Toruń. Dzisiaj Fort piętnasty, największy toruński fort pierścienia zewnętrznego. Budowany w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt jeden do tysiąc osiemset osiemdziesiąt osiem. Trochę długo jak na toruńskie forty. Tereny były podmokłe. Jak je osuszono, to się okazało, że część budynków miała problem i trzeba było je naprawiać. Ale przytrafiła się też jeszcze jedna bardzo śmieszna historia ze studniami, o których opowiem Państwu przy studni. Ale chciałam też powiedzieć, jak to się stało, że my się spotykamy na Forcie piętnastym. Znawcy fortyfikacji wiedzą, że ten fort od lat był zamknięty i niedostępny. Służył głównie za magazyn. Około trzech miesięcy temu bardzo sympatyczny młody człowiek kupił ten fort i odbyła się rozmowa, na której zostało zadane bardzo ważne pytanie, czy będzie można tu przychodzić. Można tu przychodzić? Zapraszamy, chodźcie! To są dawne kazamaty żołnierskie. Teraz widać, że coś tu nie gra. Przez długie lata była tutaj winiarnia, która dostosowała do swoich potrzeb te pomieszczenia. Porozbijała ściany działowe, które były, dzięki czemu mamy to, co Państwo widzieliście, ogromne, gigantyczne hale. Nietypowa studnia, a tak naprawdę zbiornik. Dlatego, że po obniżeniu poziomu wód gruntowych opadła też woda w studniach. A jak mówiliśmy sobie już na forcie pierwszym, studnie na forcie są bardzo ważne. Tu zastosowano zupełnie inne i niepowtarzalne rozwiązanie. Mianowicie studnia znalazła się w lewej części fortu, w zasadzie już poza budynkiem fortecznym, w specjalnym schronie, gdzie znajdowała się ogromna pompa ręczna z ogromnymi korbami. I z tamtej studni była pompowana rurami woda do tej studni, czyli zbiornika, żeby fort miał wodę. Nigdzie więcej czegoś takiego nie znajdziecie. Zapraszam do dżungli, czyli na prawy majdan fortu. Tu pokażę, że ten fort jest dwuwałowy i wytłumaczę, co to znaczy, ale też powiem Wam taką trochę bardziej smutną historię tego fortu. Zapraszam. Fort ten ma też bardzo smutną obozową historię. Już w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku to powstał tutaj obóz internowania dla jeńców rosyjskich. tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty rok powstaje w Toruniu Sztalag dwadzieścia A.
Na początku przetrzymywani są tutaj jeńcy z kampanii wrześniowej. Następnie trafiają Brytyjczycy i Francuzi, a później, po walkach na Krecie, Korpus Sanitarny z Australii i Nowej Zelandii, który pracował na Forcie czternastym, o którym opowiem Wam w następnym odcinku. Jednak historia obozu nie kończy się wraz z drugą wojną światową. A przez kilka miesięcy jest tutaj tak zwany e, dziki obóz filtracyjny N K W D, czyli niestety nasi akowcy i nasi partyzanci. Następnie obóz pracy dla tak zwanej ludności niemieckiej, a, to znaczy dla Niemców, Volksdeutschów, ale i też mieszkańców Torunia, którzy mieli na przykład niemieckie nazwisko. Ogromna ilość ludzi, od dwóch i pół tysiąca do trzech tysięcy ludzi, którzy pracowali w strasznych warunkach, między innymi przy odbudowie mostu kolejowego, e, którzy tutaj chorowali i umierali. A mówi się nawet do trzystu ofiar, choć jest to bardzo trudne do określenia. Podobno gdzieś tutaj znajdują się również ich groby. Były już poszukiwania z I P N-em, niestety nie udało się jak na razie znaleźć. Duże były zmiany budowlane, dużo prac tu się działo, w związku z czym miało to też wpływ. Dlaczego o tych obozach opowiadam tutaj, w tej dzikiej dżungli na Majdanie Fortu? Dlatego, że w czasach obozowych e, jeńcy mieli swoje też prawa. Wydawa-, wychodziła tu specjalna gazeta, ale tu odbywały też się niesamowite zawody sportowe. Na tych Majdanach znajdowało się boisko do koszykówki, do piłki nożnej, nawet do y, krykieta. I tu odbywały się fenomenalne zawody. Jest piękne obozowe zdjęcie, takie dosłownie jak z olimpiady. Idą reprezentanci różnych narodowości z sztandarami, jak na najprawdziwszej olimpiadzie. A to były czasy obozowe. Na szczęście, proszę Państwa, tak jak wspominałam, później tutaj była winiarnia. Więc trochę już ten straszny czas się zatarł. A teraz jest jeszcze lepiej, bo jest fajny właściciel i można przychodzić. I można te krzaki wycinać. Zapraszamy. Fort, na którym się znajdujemy, jest dwuwałowy. Co to oznacza? Generalnie fort artyleryjski to jest taka ogromna działobitnia. Na wałach dwadzieścia dwadzieścia cztery armaty. Tylko że cały problem polega na tym, że to jest świetne do obrony dalekiej, ale robi nam się problem, kiedy piechota już własną piersią wspina się na nasze wały.
I dlatego pomyślano o tym, żeby przygotować też specjalne pozycje dla piechoty, która będzie już broniła a, bezpośrednio przed atakiem e, piechoty. I teraz to nie było takie proste, dlatego że gdyby ta ławka dla piechoty znajdowała się dużo niżej, to my teraz nie widzimy tego, ale to był kiedyś mur pięciometrowy, przeciwskarpa sześciometrowy, dwa i pół metra kraty fortecznej, w związku z czym panowie mogliby strzelać w płot. Jeśli zaś ta ławka byłaby za wysoka, to pociski artyleryjskie mogłyby chłopakom zrobić krzywdę. Więc to cała wielka filozofia, wiadomo jak to na fortach, wszystko super przemyślane, tak to zostało stworzone. Teraz jak się przyjrzymy, to widać tak, że te ławki piechoty są oddzielane, oddzielone takimi nasypami. Kiedyś tego nie było. Jak tylko projektowano to, jeszcze słabo, słabo działała tak naprawdę piechota, jaką my dzisiaj rozumiemy. I mogło dojść do dość zabawnej, kuriozalnej sytuacji, ponieważ na takiej ławce piechoty mogło przebywać nawet do dwustu żołnierzy, którymi dowodził jeden oficer. Więc wyobraźmy sobie sytuację, tam walą działa, tu siedzą chłopaki, a pomiędzy nimi biega oficer i do nich krzyczy. Następnie a przemyślano to już właściwie przed pierwszą wojną światową, a już szczególnie w jej trakcie, te wały podzielone na krótsze odcinki. To była drużyna, około sześciu osób, z jedną osobą, która nimi dowodziła, więc to zupełnie inaczej wyglądało. Zapraszam serdecznie do obejrzenia tego fortu, chociażby właśnie dlatego, że na całej długości zachował się, zachowała się właśnie ta dwuwałowość. Oczywiście on jest bardzo zarośnięty, ale bardzo fajnie naprawdę można tutaj to zobaczyć. Znajdujemy się w bardzo specjalnym miejscu, pod mostem zwodzonym klapą uchylną. Nad nami jest most, którym wchodzimy do fortu. W razie ataku most był podnoszony i żołnierze, żeby przedostać się dalej, żeby zdobyć fort, musieli znaleźć się tutaj, gdzie czekała na nich strzelnica. Czy łatwo było zdobyć fort? Nie. To już wszystko na dzisiaj. Jak Państwo widzicie, nie jest to prawdziwy spacer po forcie. Zobaczyliśmy zaledwie skrawek. To, co ten fort ma trochę nietypowego, trochę ciekawego. Ale zdecydowanie zapraszamy na więcej. W opisie filmu numery telefonów do przewodników, w tym do mnie. Zapraszam. Widzimy się na Forcie piętnastym.